Proszę, uderz mnie, tylko nie mocno.
Ten gość mówi coś, o co mu chodzi.
O co mu chodzi? O Jezu, ja wygram, kto to w ogóle jest, jestem zajebista. Ja bym chciała, żeby to mężczyzna mną rządził. Czuję się wtedy kobietą na swoim miejscu.
Witam Cię, Marti. Ja chyba nikomu jeszcze nie podawałem ręki w tym programie, także <laughs> no nie wiem, ale miło, bo masz taką fajną, chłodną dłoń.
Ja podałam, ja nie wiem, czy tak się robi. Tak?
No,
Posmarowałam kremem przed wyjściem.
musisz mi potem zdradzić, co to był za krem, bo ja już wiesz, takie stare ręce dziadowskie.
Dobra.
<laughs> Powiem Ci, prześledziłem sporo komentarzy na temat Twojej osoby, czy tam pod filmikami z walki, czy gdzieś tam na Twoim kanale, ogólnie gdzieś tam, gdzie można Cię skomentować. I dużo osób, można powiedzieć, zarzuca Ci, że dla sławy jesteś w stanie zrobić wszystko.
Na pewno przeczytałeś więcej komentarzy niż ja. Obiecałam sobie, że w tym wywiadzie będę odpowiadała szczegółowo i krótko na pytania, dlatego że zazwyczaj jestem bardzo wylewna i po prostu też za dużo mówię.
Mhm.
Czy jestem w stanie dla sławy zrobić wszystko? Otóż nie, bo są rzeczy, których dla sławy na pewno nie zrobię, ale te rzeczy, które robię, uważam na tyle za stosowne, że je publikuję i to jest, uważam, że każdy ma swoją taką moralność pewną i po prostu tak, nie robię swoimi treściami nikomu krzywdy, nie robię sobie krzywdy i wybieram treści, które uważam za stosowne.
Swoje sumienie.
Czasami gorsze, czasami lepsze i to wszystko.
Tak w życiu różnie bywa. Ja, moi drodzy, czytam wszystkie komentarze, więc piszcie oczywiście po tym odcinku.
Kurde. Ja nie będę, przepraszam, za bardzo czytała.
Ja Ci potem zdam relację, taki skrócik Ci zrobię najciekawszych komentarzy.
Zarzucają ci, że...
Dobrze, Marti, drugie pytanie. Tak bardziej głośno zrobiło się o Tobie, kiedy zdecydowałaś się na podjęcie walki z Martą Linkiewicz, właśnie w Konfederacji Fame MMA. Chciałem spytać, co Cię skłoniło do tej decyzji właśnie, żeby tak podjąć się tej walki? Czy jakby od zawsze chciałaś gdzieś tam właśnie zawalczyć? Inne, nie wiem, aspekty, na przykład, nie wiem, jak Kasper Błoński powiedział, że kasa.
Ja ogólnie, jak oglądałam walki i byłam na żywo właśnie na gali, to mi się bardzo podobało i jak dziewczyny, z którymi byłam, zasłaniały oczy, jak ktoś się bił, to ja po prostu się wyrywałam z krzesła, bo traktuję to jako sport. Podoba mi się ten sport, nie uważam, że to jest przemoc i agresja, bo to jest po prostu samoobrona i uważam, bo kiedyś trenowałam judo, więc po prostu bardzo mnie to ciekawiło.
Mhm.
Dostałam propozycję od Wojtka Goli w czerwcu. Mega się ucieszyłam, bo wiesz, nawet jakbym się nie zdecydowała, to i tak zaproponowanie walki Fame MMA to jest wyróżnienie. I minęły 2 tygodnie i odezwał się do mnie menadżer Marty Linkiewicz, że ona chce walczyć i że zawalczymy. Ja byłam przerażona, bo miałam 2 miesiące i powiedziałam, że no jakby ona trenuje kilka lat i nie ma opcji, że się zdążę przygotować, ale jak zaczęłam chodzić na treningi, miałam super trenera, znaczy dalej go mam, bo dalej trenuję.
Mhm. Czyli to nie jest też to była taka jednorazowa akcja i skończyłaś ćwiczyć, tylko...
Nie, trenuję sobie dalej po cichutku, jakby nie uzewnętrzniam się z tym za bardzo, nie chwalę, też wcześniej nie udostępniałam swoich treningów. Chciałabym powiedzieć a propos tej walki, bo to ciekawi wielu ludzi i wielu ludzi po prostu pisze i ja też taka byłam i ja to rozumiem, że na przykład jak ktoś wychodzi, to O Jezu, co on zrobił? O Jezu, nic nie zrobił. O, odwrócił się, o coś tam. Jak tak można, jak tak można? Ja też tak kiedyś mówiłam, jak nigdy w życiu jeszcze nie wyszłam do oktagonu. Ten, kto wychodzi do oktagonu, myślę, że już nie jest skłonny do takich komentarzy, dlatego że to jest niewyobrażalne przeżycie. I gdyby mi ktoś powiedział, że ja nie będę pamiętała walki, że jakby nie będę słyszała trenera, że nie będę wiedziała w ogóle, co się dzieje pod wpływem tego stresu, to bym się nie zdecydowała chyba.
To byś go wyśmiała.
Bo to było dla mnie tak duże przeżycie i powiem szczerze, taka mała trauma po tym. Myślę, że bym mogła się nawet na taką walkę nie zdecydować. A dlaczego wzięłam taką rywalkę? Bo właśnie też jest często to pytanie, właśnie dlatego, że mi zaproponowała. I ja też jestem osobą, która przyjmuje propozycję, przyjmuje szansę. Dla mnie to była szansa, to nie było coś takiego. Dla mnie to było, że jeżeli z nią nie przyjmę tej walki, to prawdopodobnie albo federacja o mnie zapomni, bo nie będzie dla mnie przeciwniczki, albo dostanę kogoś i tak, i tak później, kto mi się nie będzie podobał i uznałam, że może nikt mi się nigdy nie będzie podobał, więc po prostu trzeba brać.
Ona zaproponowała, że chce z tobą walczyć, tak?
No tak, bo ona po prostu szukała sobie kogoś, no bo chciała zawalczyć, no.
Kogoś na poziomie.
Szukała kogoś na pewno łatwego, bo sama mówiła w wywiadach, że to jest szybki, szybki pieniądz i łatwa kasa i wygrała, więc można jej...
A ja właśnie myślałem, że szukała pod kątem tego właśnie, że mówisz, że kiedyś ćwiczyłaś i właśnie, że...
Nie, ona raczej nie miała takiego stosunku do mnie, że jesteśmy na równym poziomie. Prawda jest taka, że no, nikt mi nie da tego doświadczenia, które ona miała, bo to, że trenowała 2 lata, to już to nic, tylko chodzi o to, że samo doświadczenie wyjścia na oktagonie już cię czyni poniekąd zwycięzcą. Zresztą można sobie obejrzeć pierwsze walki każdego, kto walczył kilka razy, prawda?
Czyli...
I wrócić do tych pierwszych walk, jak się ma jakieś wątpliwości co do tego, co mówię.
Tak. Czyli tutaj nawiązując właśnie do pierwszej walki, do tego, że mówisz, że dalej ćwiczysz, czy to jest jakiś przedsmak tego, że coś tam jeszcze się kiedyś może w przyszłości szykować, czy
Nie mówię, że nie. Oczywiście jest trudno, jeżeli chodzi o przeciwniczkę. Kilka osób mnie tam oznaczało na relacjach w stylu, żeby walczyć, ale ja bym chciała zawalczyć z kimś, kto faktycznie to bierze jako sport, a nie jako takie agresywne wyżycie się.
z taką jakąś influencerką, ale sportową, związaną z jakimś sportem, tak?
No tak, raczej tak.
A jak uważasz, co było takim twoim, można powiedzieć, największym błędem podczas gdy właśnie przygotowałaś się do walki właśnie z Linki Master? Dużo osób też zarzucało ci, że jakby zgubiła cię pewność siebie w którymś momencie.
Absolutnie nie. Nie było czegoś takiego, że ja powiedziałam, o Jezu, ja wygram, kto to w ogóle jest, jestem zajebista. Ani razu tak nie powiedziałam. Jedyne, co mówiłam, to mówiłam, że nikt mnie nie widział, a faktycznie trenowałam mega ciężko, robiłam sparingi i tak dalej. Zostałam przygotowana na ten czas, jaki dostałam, najlepiej jak mogłam. Nie mogłam zrobić nic więcej niż zrobiłam. Cały czas gotowałam, pilnowałam diety, odpuściłam sobie totalnie wszystkie wakacyjne imprezy. Chodziłam rano na treningi, wstawałam o 7:00, potem szłam spać, po to, żeby mieć cały czas regenerację. Spałam w ciągu dnia, nie robiłam kompletnie nic innego poza trenowaniem do tej walki, więc nie mogę sobie totalnie nic zarzucić. Ludziom jest łatwo powiedzieć. Dużo osób mnie odbiera jako taką zołzę, jako taką osobę, która jest po prostu czasami wredna, może jakaś taka sukowata, dlatego że ja w swoich social mediach pokazuję się z takiej strony pewnej siebie, może dlatego, że po prostu byłam mocno prześladowana, już kilka razy o tym mówiłam. Nie lubię po prostu nie wiem, się nad sobą użalać. I mimo, że oczywiście się tej walki bałam, to nigdy też nie powiedziałam, że się boję, że... No bo jaką byłam osobą, która wychodzi do oktagonu bojąc się?
Mówi, że się boi. No to ja bym był właśnie taką osobą. <laughs> Wyszedłbym i już mogę dostać 3 i leżę.
<laughs>
<laughs>
Proszę, uderz mnie, tylko nie mocno.
Tak, nie mocno i zakończmy. 5 sekund, weźmiemy rekord. Nie wiem, tam teraz mają chyba 7 sekund jest, tak? Się chyba tak kojarzy.
Chyba jest 7 UFC.
No, chyba coś takiego.
Tak, tak, tak.
Dobrze, Marty, już zostawmy temat walki, mamy to już za sobą. Czekamy może na kolejną, zobaczymy, czy jakaś tam propozycja zostanie przez Ciebie rozpatrzona.
No ja czekam na propozycję.
Ja myślę, że to piszcie w komentarzach, kto chce z Marti.
Jakby jakaś dziewczyna chciała, to zapraszam do kontaktu.
Możemy zrobić jakieś takie nawet własne tutaj, wiecie, mały sparring <laughs> tutaj w programie czy coś.
No. Mały sparring.
Na swoim Instagramie coraz częściej pokazujesz jakieś swoje urywki, jak właśnie z lekcji śpiewu, jak gdzieś tam sobie coś podśpiewujesz, gdzieś tam sobie właśnie coś ćwiczysz.
<laughs> Tralala, tralala.
Więc stwierdziłem, że takie pierwsze twoje mini wyzwanie będzie związane właśnie ze śpiewaniem i do tego przechodzimy.
No dobra.
Mam tutaj przygotowane 12 karteczek, ja również będę uczestniczył w tym wyzwaniu.
O, to dobrze.
Będziemy sobie losować po jednej karteczce. Na tej karteczce jest jakieś słowo. Chyba wszystkie są po polsku, jeżeli dobrze pamiętam, <laughs> bo robiłem to w nocy, więc mogłem coś zapomnieć, ale otwieramy, jest na przykład, nie wiem, słowo kalesony i musisz z tym słowem kalesony jakąś piosenkę zaśpiewać.
Mhm. Nie znam.
Z kalesoną akurat teraz też nie, ale tam są, myślę, proste słowa.
No dobra. Anioł. Jak anioła głos, usłyszałem ją. Tak?
Tak, tak, dobrze.
Dobrze?
A ja właśnie jak mówię anioł, jak pisałem te słowa, mówię anioł, to w sumie kurde, trudno znaleźć coś z aniołem.
<laughs> Trudne, ale tylko to znam. Nie znam żadnej innej.
A potem od razu mi się właśnie ten film przypomniał.
Nie znam żadnej innej.
No dobra, czyli 1-0 dla ciebie, ja losuję tutaj.
Nie znam.
Eluwina.
Nie ma innej piosenki z Eluwiną. <laughs>
No nie ma, ale <laughs> jak to się rozkręciło, ziom, wszystko to z Eluwiną, o, coś tam z moją dziewczyną, o, yo, yo.
Yo. Yo. Ja nie znam, ale kurde, znasz nawet zwrotkę. Pewnie tyle razy słyszałeś w domu X, że ciężko ten.
No, ja już to tyle razy słyszałem, że tak, jest, ale trafiłem prosto.
Dobrze, dobrze. Bo jak nie będę znała, to nie mam punktu, tak?
Tak, możesz zrezygnować wtedy.
No dobra. Niebo. Nie wiem, czy jest coś takiego, ale kojarzę. Do nieba nie chodzę, bo jest mi nie po drodze.
Dobrze, nie po drodze, teraz jestem tu.
Tak? No dobra, super.
Ja miałem inną w głowie, ale dobrze, ale
<laughs> Jakaś mega stara, kto to śpiewa w ogóle? Do nieba nie chodzę.
Łukasz Zagrobelny?
Coś takiego.
Albo Szymon Wydra, Carpe Diem, tak, idol, Szymon, tak, no dobra.
Tak? O kurde. Aż się dziwię, że pamiętam coś takiego.
Ale dobrze cię wspomniało.
Hmm?
Mężczyzna.
No, no.
Kurde, nie mogę wspomnieć, jak to leciało teraz, ale z Mulan.
Z Mulan?
Tak.
Męski, tam było coś takiego.
Brać się do roboty, wroga bić, już czas. Widzę zamiast mężczyzn mnóstwo bab wśród was.
O, dobrze, dobrze, pięknie. Ej, Mulan jest super.
Bajka Disneya, mówię Pocahontas, ten...
No, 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 no.
Nie, Mulan, Mulan. A my to zawsze często śpiewamy właśnie na imprezach, więc...
Mulan jest super. Uwielbiam bajki. Ty też oglądasz, nie?
Tak, tak.
O nie, mam mydło. O nie, skąd mam wiedzieć?
<laughs>
Mydełko Fasza, la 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 la.
Tak, no ale to teraz właśnie...
Ale ja nie wiem, jak to leci. Mydełko Fasza.
Chciałbym cię mydlić mydełkiem fa, byłoby fajnie, sialalalala.
<laughs>
Jakiś często jak byłem młodszy słuchałem disco polo, więc stąd znam.
Ja to znam, dlatego że mi ktoś to zaśpiewał, ja nigdy tego w życiu nie słyszałam. Ale może już można mi to zaliczyć, no nie?
Naprawdę? Zaliczę ci, ale musisz potem nadrobić tą piosenkę.
Super. Dobra.
Małe rzeczy.
Małe rzeczy? Co ja wymyśliłem w ogóle za słowo?
Przecież to jest mega proste.
No dobra, to ja się poddaję, jak zaśpiewasz, to będzie punkt dla ciebie.
<laughs> Tak? Cieszmy się z małych rzeczy.
Ja zapomniałem o tym.
Sylwia Grzeszczak, tak?
Wzór na szczęście, niech zapisany.
Napisany jest.
Tak.
Dach? Poczekaj, wiem, to było rok temu taka mega wkurzająca piosenka.
No, ja wiem. Ja już mam 3 w głowie chyba.
Serio?
Tak, mnie już korci, żeby zaśpiewać.
No nie, no dobra, muszę ci oddać.
Po północy wejdźmy na dach, żeby patrzeć z oczy gwiazd i nie każdy to widzi.
Kurde! Żeby patrzeć w oczy gwiazd, no. No.
Dawaj! Cisza. Oho, to z tym mam dużo piosenek. Może być siedzę wieczorem ogarnięty moją ciszą, oni nie słyszą, a ja tak jak w transie.
Mhm. Tak.
Albo cicho jakby cały świat.
Albo cisza rośnie wokół mnie, to jest to samo. <laughs>
<laughs> A tak, no tak, to Ewa Farna, tak.
Tak, to jest to samo, Ewa Farna, no.
Ale nie dam ci punkta, to mój.
Bardzo ładnie.
<laughs> Świat?
Świat.
O, to też dużo piosenek.
Świat. Świat chyba dużo. Dziwny jest ten świat. Mhm.
Ja myślałem o innej piosence, ale ten klasyk też mi przyszedł do głowy.
Tak? A co myślałeś?
Ty masz mnie za głupią dzikuskę i choć cały świat zwiedziłeś, zjeździłeś dłuż i wszerz i mądry jesteś tak, że słów podziwu brak, to o mnie ta piosenka.
O! Zwiedziłeś wzdłuż i wszerz. To był klasyk? To bardziej ja myślałam, że ci chodzi o...
Nie, o klasyku właśnie myślałem to, co zanuciłaś, ale wcześniej do głowy przyszła mi tamta piosenka.
No. Spoko, spoko.
O, to proste, szampan. Szampan wylewa się, to was mogę wznieść, a ten gość mówi coś, o co mu chodzi.
No się. <laughs> No, proste. O co mu chodzi? Krok.
O, jak tego nie będziesz wiedzieć.
Chodzę dziś krok... Poczekaj, chodzę dziś... Poczekajcie. <laughs> Chodzę dziś wciąż krok po kroku po tobie, za krokiem krok.
Chodzę dziś.
To znam tylko dlatego, że tam byli wszyscy i ty tam też byłeś?
Blisko. Tak, też byłem.
No i tam byli wszyscy poza mną.
Teledysk Cleo, za krokiem krok, miłość.
<laughs>
Wszystkie piosenki z Disneya.
Miłość rośnie wokół nas.
Rośnie wokół nas. Piątka! No to remis.
Jej!
Nikt nie wygrał, nikt nie przegrał. I następne pytanie, właśnie związane ze śpiewaniem, troszeczkę tak można powiedzieć. Chodzisz na te lekcje śpiewu i to pytanie, czy mamy się spodziewać jakiejś muzycznej niespodzianki z twojej strony, czy tak ćwiczysz tylko dla siebie, czy
Ode mnie można się spodziewać dosłownie wszystkiego. Jak już rozmawialiśmy wcześniej o tym, że jestem w stanie zrobić dużo rzeczy dla sławy, akurat nie tylko dla sławy, po prostu dla siebie, to jestem w stanie zrobić dużo rzeczy dla siebie, ponieważ lubię robić nowe rzeczy w życiu. Dlatego wstępnie mogę powiedzieć, że jeżeli bym miała możliwość wydania z jakiegoś swego kawałka, to na pewno bym to zrobiła.
nie planujesz, albo nie chcesz zdradzić, że coś planujesz, ale jakby była możliwość, to byś chciała, tak?
Tak.
A masz jakiegoś takiego, nie wiem, polskiego wokalistę, wokalistkę, jakiś zespół, z którym chciałbyś na przykład coś nagrać?
Jeżeli chodzi o polski rap, no to na przykład bardzo dużo Quebo słucham, bardzo lubię. A jeżeli chodzi o, nie wiem, chyba to jest bardziej pop, no to Sanah. To są artyści, którzy mi się podobają i których słucham, ale nie mam pojęcia, czy bym chciała.
Czyli szampan.
Myślę, że musiałabym zacząć najpierw sama nagrywać, żeby w ogóle kiedykolwiek ktoś chciał ze mną coś robić, nie?
Ale jakbyś właśnie chciała coś nagrać, to coś właśnie w stylu takim właśnie coś pop, czy
Tak, raczej pop, raczej bym szła w taką stronę pozytywnej piosenki niż jakiejś takiej smuty.
nie jakaś tam miłość, smutek, rozstanie?
Miłość, ale wesoła miłość. Ja jestem szczęśliwie zakochana, więc na pewno bym nie śpiewała o złamanym sercu.
Wesoła miłość. I w teledysku oczywiście ty i Michał.
No jasne.
I ja w tle tam udzielam ślubu.
<laughs> O.
Ja się piszę, ja się na to piszę, moja droga.
Mogłoby być.
Dobrze, właśnie teraz tutaj napomknąłem trochę o Michale. Dużo osób też zastanawia się, czy nie przeszkadza Ci różnica wieku, jaka dzieli Ciebie i Michała, bo też nie wszyscy o tym wiedzą może, ale jesteś starsza od Michała, co zazwyczaj w związkach się zdawałoby, że jest odwrotnie, że aż to mężczyzna jest starszy od kobiety, nie?
Tak. Tak, tak. 2 lata jest różnicy. Wydaje mi się, że ja tak tego nie odczuwam mocno. Na początku było kilka takich sytuacji wynikających z tego, że Michał wcześniej nie miał jeszcze dziewczyny, więc to jest oczywiste, że ktoś, kto nie był w relacji, nie zawsze potrafi jakby w tej relacji się zachować, ale Michał jest osobą, która wynosi z lekcji życiowych różne wnioski i on po prostu bardzo szybko nauczył się funkcjonować w tej relacji. Michał jest osobą bardzo opiekuńczą i mimo że na początku miałam właśnie obawy co do tego, to jednak muszę tutaj zwrócić uwagę na to, że ważne jest w relacji, aby partner był odpowiedzialny, bo jeżeli osoba jest odpowiedzialna, to nawet mając 18 lat potrafi się zachować z inną osobą, a jeżeli nie ma odpowiedzialności, no to nawet może mieć 30 lat, a będą problemy.
Jak ja.
<laughs> Jak ty.
<laughs> Dlatego nie mam dziewczyny. Tak.
Odpowiedzialny jesteś, muszę cię zareklamować tutaj.
Dziękuję, dziewczyny, piszcie, dzwońcie.
<laughs>
Czy nie jest troszeczkę też tak, że jakby przez to, że miałeś młodszy, że masz takie uczucie jakby, że możesz go sobie trochę podporządkować?
Nie mam w ogóle czegoś takiego. Miałam właśnie obawy, że raczej nie chcę tego robić, bo nie chcę mu umniejszać, czyli na przykład, wiesz, jak coś ja sobie myślę, że mógłby zrobić inaczej, to nie chcę mu tego mówić, no bo nie chcę, żeby czuł się gorzej. I nie jestem taką kobietą, która chce mieć mężczyznę pod pantoflem, absolutnie. Ja bym chciała, żeby to mężczyzna mną rządził, bo po prostu czuję się wtedy kobietą na swoim miejscu.
No proszę.
Absolutnie nie domagam się równouprawnień i żadnych z tego rodzaju rzeczy.
To powiem Ci chyba inaczej niż większość, bym <laughs> powiedział.
Tak, chcę, żeby Michał sam sobie robił to, co uważa za stosowne. Oczywiście robi tak, a jeżeli mi się coś nie podoba, to normalnie o tym rozmawiamy i dogadujemy się, jest jakiś kompromis.
Jakbyś mogła wymienić jakieś takie parę właśnie plusów, minusów bycia z takim młodszym partnerem, masz coś takiego?
Jakie są plusy? No na pewno jest bardzo przystojny. <laughs> Nie wiem, czy to ma związek z wiekiem. Poczekaj, plusy, na pewno to, że jest młody, no to znaczy, że jest super energiczny.
No może nie do końca, ale
To jest kwestia też charakteru, że on po prostu wstaje wcześnie, że robi dużo rzeczy.
też. Mhm.
No Michał jest taką bardzo osobą żwawą, no i dzięki temu, że jest jeszcze młody, no to ma też dużo czasu na swoją karierę, a już wie, co chce robić, co działa na bardzo duży plus. A tak w związku nie wiem, dlatego, że też Michał od samego początku mi mówił, żebym tak nie mówiła, bo ja mówiłam, no bo ja jestem starsza, on tak, 50 lat masz i by się na mnie denerwował, że to nie jest duża różnica tak naprawdę.
Ciężko coś wymyślić.
W naszym wieku jeszcze można powiedzieć, że jest to różnica, ale za 20 lat, no to my mamy tyle samo lat tak naprawdę.
No tak, tak.
Więc to nie jest jakaś taka różnica bardzo duża.
Praktycznie od razu, jak zakończył się projekt Fame czy Shame, w którym też brałaś udział razem z Michałem, zamieszkaliście razem.
Mhm. No, ja jestem osobą bardzo związkową i tutaj też to oznacza, że lubię być z partnerem, prawda? Że jeżeli z nim coś buduję i tworzę już na przyszłość, bo raczej zakładam po prostu, że będę z Michałem zawsze, bo nie po to się ma chłopaka, żeby myśleć, że się z nim rozstanie, więc jakby wtedy już ta relacja jest na takim wysokim poziomie, że się po prostu razem mieszka. I oczywiście Były jakieś różne konflikty, ale no najważniejsza jest rozmowa, żeby sobie wszystko wyjaśnić, więc na ten moment na pewno ja chcę mieszkać z Michałem i jestem z tego zadowolona. Uważam, że bardzo dobrze, że się szybko zaczęliśmy mieszkać, bo no już każdy siebie poznał. Zresztą też razem pracujemy na co dzień, więc naprawdę mieszkanie razem jest super, super ułatwieniem. I chciałabym jeszcze powiedzieć na temat tego pytania to, że właśnie dużo osób mówi, że tak od razu, że się poznaliśmy w programie. My się nie poznaliśmy w programie, my się poznaliśmy w grudniu. Jak Michał był w domu X, ja mieszkałam w domu obok i poznaliśmy się w grudniu. Od razu pierwszego tego spotkania nawiązaliśmy ze sobą niesamowitą relację i ja wiedziałam, że od razu ja wiedziałam, że to jest mój chłopak.
Kolejne pytanie, które jest związane z taką, powiedzmy, naszą przyszłością, tego, co chcielibyśmy robić w przyszłości. Gdyby nagle się okazało, że nie możemy zarabiać, nie wiem, na Instagramie, TikToku, na YouTubie, jakby social media zostały, nie wiem, wyłączone, skasowane, to czy ty masz jakieś plany już związane z przyszłością, że na przykład, nie wiem, masz jakiś swój biznes, który chciałbyś prowadzić albo już prowadzisz?
Tak jak się wydaje niektórym osobom, że ja po prostu leżałam kiedyś w łóżku, otworzyłam oczy i miałam 500 000 na Instagramie i jakby nigdy w życiu nie pracowałam. Najlepsze jak ktoś do mnie pisze, że ty to w ogóle nie wiesz, co to jest praca, nigdy w życiu nic nie robiłaś, wszystko w ogóle, nie wiem, dostałam nie wiem od kogo. Najlepsze jak mi mówią, że dostałam od ojca, którego w ogóle nie mam, bo mnie zostawił jak byłam malutka, to już w ogóle jest hit. Ja jak skończyłam 15 lat, to zaczęłam już pracować i wtedy pracowałam oczywiście w wakacje, bo chodziłam do szkoły tak jak każda normalna osoba. Zajmowałam się małymi dziećmi, byłam nianią, uwielbiam dzieci i dzieci mnie bardzo lubią, więc zajmowałam się niemowlakami, 3 latka miała dziewczynka, 4, 5, w każdym wieku mogę Ci wszystko powiedzieć o dzieciach, także to robiłam na początku, a potem zatrudniałam się, jak skończyłam 17 lat, każdy weekend pracowałam jako hostessa od piątku do niedzieli i normalnie chodziłam do szkoły.
O!
W trakcie liceum jeszcze miałam, o Jezu, ja mam tak duże CV, pracowałam jeszcze w księgowości, ogarniałam, tak, w biurze inwestycyjnym i w biurze inwestycyjnym sprzedawałam opcje binarne, ogarniałam właśnie w księgowości, tam pomagałam księgowej, segregowałam dokumenty, jakieś takie rzeczy.
W księgowości?
Na przykład jeździłam na jakieś wyjazdy z ludźmi, z informatykami i ich zabawiałam, no znaczy zabawiałam, Boże, jak to brzmi.
Mhm.
No po prostu <laughs> tak jak ty mnie zabawiasz dzisiaj, to ja prowadziłam dla nich różne jakieś tam program zajęć, które mieli w ramach swojego wypoczynku. Pracowałam też jako modelka techniczna w Lamani, w Simple, więc robiłam bardzo dużo rzeczy i jeszcze zaczęłam.
Co znaczy modelka techniczna?
Modelka techniczna to już Ci mówi, zawsze są rozmiary, prawda?
Mhm.
Więc na przykład jest rozmiar 36, to jest rozmiar uniwersalny, od którego robi się potem po prostu rozmiary wyższe. Więc ja miałam rozmiar 36 idealny, taki jak ma manekin, więc ja po prostu szyli na mnie ubrania, które pokazywałam, czy dobrze leżą.
A, okej.
I to było super, bo latałam do Londynu też, do pracy na różne takie, to nie były pokazy, że ja byłam modelką, ale byłam modelką techniczną, czyli po prostu sobie w tych ubraniach stałam i tam ludzie patrzyli na te ubrania, no byłam takim manekinem żywym.
Tak.
Wracając do Twojego pytania, gdyby przestało jakimś cudem funkcjonować internet, o co się boimy, nie wiem tak naprawdę dlaczego, dlatego że to już jest takie coś jak telewizja, więc nie powinniśmy się stresować, ale gdyby coś takiego było, To ja bym po prostu prowadziła zajęcia jako instruktorka fitness.
I tu świetnie od razu odpowiedziałaś na moje kolejne pytanie, bo kolejnym pytaniem właśnie było związane z Twoim sportowym profilem na Instagramie.
No.
Mówisz sobie, że jesteś sportowym świrem. I miałem takie pytanie, czy myślałaś o tym właśnie, żeby zostać trenerem personalnym? I drugie, skąd u Ciebie właśnie wzięła ta miłość do sportu?
Trenerem personalnym raczej nie, bo bardziej jara mnie, jak jest dużo ludzi, że się dużo dzieje, że jest muzyka, że ja mam wpływ na jakąś całą grupę. Trener personalny, no to przychodzi jedna osoba, druga. Oni na tych siłowniach mi się tak kojarzą, że oni się tak nudzą. Nie wiem, zawsze jak ich widzę, to oni się jakoś tak trochę, ale nie chcę tak oczywiście oceniać, po prostu to nie jest dla mnie, jak jest oczywiście dla innych jest, to jest super.
Okej.
Ale właśnie takie zajęcia, no szalone ja bym prowadziła, jak wiesz, z energią.
Jakaś zumba może, coś takiego.
Do zumby nie robiłam, ale właśnie robiłam no, zajęcia na pupkę, na brzuszek, żeby fajnie, wakacyjnie, wiesz, tak, damy radę.
Jak coś, zapisujcie się do Marti, wpadajcie na Instagram, jak to, Fitness Marti, tak?
<laughs> Fitness Marti, Fitness Marti.
Tam są różne porady.
I jeszcze było jedno pytanie tam, czy było?
Skąd u Ciebie wzięłaś ta miłość właśnie do sportu, do ćwiczeń?
Skąd się to wzięło? No to tak, jak chodziłam do podstawówki, to była 5. klasa, wychodziłyśmy z zakończenia roku szkolnego i dostałam właśnie tą ulotkę o judo. I moja mama powiedziała, chcesz iść na judo, mogę Cię zapisać, bo kiedyś chodziłam, jak byłam dzieckiem. Ja mówię, okej, super. 4 lata trenowałam, tak.
O, to długo.
Normalnie na zawody jeździłam, miałam grupę swoją taką sportową, potem poszłam do klasy, bardzo dużo mam, no mam dużo medali i różnych takich osiągnięć.
Jakieś sukcesy tam były sportowe?
I potem od razu, jak przestałam trenować judo, to miałam taki epizod z lekkoatletyką, trochę biegałam, potem zapisałam się na siłownię i ta siłownia została w moim sercu, dlatego że wyleczyła mi kompleksy. Zawsze miałam kompleksy tego, że nie mam kobiecej figury, byłam super płaska z każdej strony. No i na tej siłowni zostałam, a w tym roku rozmnożyłam te swoje predyspozycje sportowe, bo nie dość, że na MMA chodzę, no to jeszcze chodzę na pole dance i się okazało, że właśnie te wszystkie sporty gdzieś tam się ze sobą łączą, bo dzięki temu, że chodziłam na judo, pomogło mi to na MMA, dzięki temu, że chodziłam na siłownię, teraz mi to pomaga na pole dance, bo mam siłę na tej rurze się wspinać. Wszystko się łączy w jedną całość mojego sportowego świra.
Masz wiele zainteresowań, między innymi właśnie sport, muzyka, śpiewanie, ale miałaś też swój taki epizod związany z aktorstwem, bo wystąpiłaś w filmie Jestem M, Misfit, tak?
Mhm. Miałam? Miałam. Tak, miałam, tak.
Dobrze mówię?
Tak.
I czy chciałbyś powtórzyć jakąś taką właśnie aktorską przygodę?
Jeżeli bym dostała propozycję zagrania w filmie, w serialu, w czymkolwiek, to na pewno bym poszła, dlatego że to jest coś nowego. Znaczy coś nowego, już gdzieś grałam, tak jak wspominałeś, ja też jak byłam młodsza, to tam grałam jakiś epizod w jakimś serialu, no coś tam się zdarzało, tak, zdarzały się jakieś takie maleństwa, takie nic nieznaczące, ale zawsze to doświadczenie na planie było.
Tak?
Więc na pewno bym chętnie to powtórzyła, z miłą chęcią.
Dobrze, Marti. Teraz przechodzimy do pytania od widza.
Pytanie do Marti. Dlaczego wzięła udział w Fame MMA i czy miała potem jakieś korzyści albo jakąś taką wielką satysfakcję z tego, że po prostu jakby walczyła na tym Fame MMA?
Wspominałam już o Fame MMA, więc pierwsza część pytania została wcześniej już poruszona, a teraz druga część pytania. No to wiadomo, że no, jestem taką osobą, która, jak już wspominałam, nie lubi mówić o jakichś takich złych rzeczach, że jest mi smutno, przykro, bla, bla, bla. Nie przypominam sobie takiej sytuacji w życiu, która sprawiłaby, że czułam się przez tyle dni aż tak źle. Więc nawet mogłam powiedzieć o sobie, patrząc na to, jaką jestem pozytywną i wesołą osobą, że taką miałam taki mini breakdown. Cały czas, mimo że nie pamiętałam tej walki, miałam takie flashbacki, jakby przez kilka dni ta walka cały czas śniła, więc pomimo, że już ją zrobiłam, to nie było tak, że dostałam w mordę, dostałam hajs, zajebiście, po kłopocie.
Czyli gdzieś tam na psychice troszkę ci to siadło.
Tak, mocno mi to siadło na psychice. To nie był mój plan na walkę i totalnie nic nie ogarniałam, więc poszło w ogóle nie po mojej myśli.
Jak to mówią, oktagon weryfikuje, <laughs> podsumowując.
Oktagon zweryfikował, że nic nie umiałam. <laughs>
Mam nadzieję, że jesteś zadowolona z tej odpowiedzi. Jeżeli wy również chcecie wysłać swoje wideo pytanie do któregoś z gości, śledźcie mojego Instagrama warjatradek, tam podam wam, kto jest kolejnym gościem programu. Dobrze, Marti, pytanie widza za nami. Teraz ostatnia część naszego programu, czyli szybkie strzały. Czy uważasz siebie za atrakcyjną osobę?
Tak.
Czy reklamowałaś kiedyś coś, co ci się nie podobało, tylko dla kasy?
Nie.
Czy chciałabyś mieć dziecko z Michałem?
Tak.
Czy chciałabyś ponownie nawiązać kontakt ze swoim tatą?
Nie.
Czy planujesz jakąś operację plastyczną?
Nie.
Nie komentujemy.
Nie komentujemy.
A ile tych dzieci byś chciała mieć? <laughs>
Dwóch chłopców i dziewczynkę.
Dobrze, ja idę po twoją statuetkę pamiątkową.
Spoko, spoko. O nie, a ja nic nie mam dla ciebie.
Jak nie przyszłaś? To dla ciebie.
No, o nie!
Zobacz, co to jest.
Dziękuję. Biceps.
Jest taki bicek, bo...
O, ja bym chciała mieć takiego bicepsa, wiesz?
No ale masz Michała z takim bicepsem, więc wiesz, coś tam się zgadza, ale chciałem po prostu, żeby tak symbolizowało to, że jesteś taka waleczna i wiesz,
No w sumie. Dziękuję. Ej, sweet. Pasuje mi do pucharu swojej mama.
mam nadzieję, że zajmie tam zaszczytne miejsce u ciebie w mieszkaniu.
<laughs> Dziękuję bardzo. Ślicznie.
A was już zapraszam na kolejny odcinek w każdy piątek o godzinie 18. Dziękuję, Marti.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Jeszcze raz uścisk dłoni i do zobaczenia. Trzymajcie się, pa!
Pa!